Witam serdecznie, z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Dzisiaj temat absolutnie kluczowy, który powinien znać każdy bywalec Biedronki. Karta Moja Biedronka. Bo wiecie, są ludzie, którzy wchodzą do Biedronki i płacą normalną cenę, a są też tacy, którzy wyciągają kartę Moja Biedronka i oszczędzają jak prawdziwi zakupowi eksperci. Wszyscy wiemy, kto tu wygrywa. Od czwartku, czyli od dzisiaj, startują nowe promocje dla posiadaczy karty Moja Biedronka i użytkowników aplikacji. To oznacza, że ci, którzy jeszcze jej nie mają, mogą się teraz czuć jak ci, którzy w dzieciństwie nie dostali tazosów w chipsach. No niestety, życie to wybory, ale spokojnie, jeśli jeszcze nie masz karty, możesz to szybko nadrobić i dołączyć do klubu ludzi, którzy płacą mniej. A jeśli już jesteś posiadaczem tej magicznej plastikowej przepustki do oszczędności, to gratulacje. Twój portfel ci podziękuje. A co czeka w tym tygodniu na klubowiczów? Taniej mięso, nabiał, owoce, czyli klasyczne zakupy w wersji dla sprytnych. Słodycze i przekąski w obniżonych cenach, bo wiadomo, że pączek smakuje lepiej, gdy kupiony jest w promocji. Produkty mleczne, wędliny i pieczywo w supercenach, bo śniadanie powinno być pyszne i tanie. A najlepsze jest to, że nie ma różnicy, czy używasz aplikacji, karty fizycznej, czy podasz numer telefonu. Każda metoda działa tak samo dobrze. No chyba że zapomnisz podać kartę przy kasie. Wtedy nie odpowiadam za łzy. Jeśli jeszcze nie masz karty Moja Biedronka, to czas to nadrobić, bo skoro można płacić mniej, to po co płacić więcej? Logika jest prosta. A jeśli już jesteś dumnym posiadaczem tej karty, to od dzisiaj możesz korzystać z nowych promocji i śmiać się z tych, którzy jeszcze jej nie mają. Nie zapomnijcie zasubskrybować też kanału Gazetki i Promocje, bo u nas zawsze znajdziecie najlepsze okazje. I to za darmo, bez karty. Do zobaczenia zatem na zakupach i ponownie tutaj na kanale. Miłego dnia.
Et ces clubs à la française, avec ou sans hommes, les cafés, plus rien de pareil. Quand tu n'es pas là, mais tu ne sais même pas. Oh, son monde triste et gris, il me dit, le démon des nuits. Moi, je lui dis que ce n'est pas.